Czy zmiany na skórze mogą przekształcić się w astmę? Czym może grozić niewykryta, e, przez to nie, nieleczona astma?
Mhm. Jak najbardziej. Zmiany skórne, <laughs> one same w sobie nie przekształcają się w astmę, natomiast istnieje zjawisko takiego marszu alergicznego. Dziecko się rodzi, rodzice czy dziadkowie byli alergikami, to też jest mały alergik. Pojawiają się zmiany skórne, czyli zespół atopowego zapalenia skóry, z reguły nietolerancja białka mleka krowiego. Włączamy prawidłową terapię, dieta, czasami preparaty mlekozastępcze, smarujemy skórę, nawilżamy, natłuszczamy, no ale dziecko się rozwija, prawda? Ten problem z alergią skórną powolutku zaczyna zanikać w momencie, kiedy dziecko jest dobrze zaopiekowane i zaczyna mieć jakiś katar taki, który nigdy się nie kończy, później zaczyna pokasływać, czyli kolejny narząd jest zajęty przez alergię. To jest alergiczny nieżyt nosa, to jest astma oskrzelowa, bo ten stan zapalny, który pierwotnie się toczył na skórze, on nie przeskoczył do nosa, tylko organizm zaczął reagować w sposób patologiczny na pyłki czy na inne alergeny, które deponują na przykład w nosie czy w układzie oddechowym i stąd też pojawia się katar, kaszel. Tutaj pytanie o to, czy nieodkryta alergia prowadzi do czegoś złego, oczywiście. Jeżeli na czas nie rozpoznamy alergii pod postacią alergicznego nieżytu nosa, czy pod postacią zapalenia błony śluzowej oskrzeli, czyli astmy, to może to prowadzić do inwalidztwa oddechowego, bo płuca dziecka rozwijają się najbardziej dynamicznie do szóstego roku życia. Później już tylko powiększają się, natomiast ten bardzo dynamiczny rozwój to jest do szóstego roku życia. Ten stan zapalny wywołany astmą nie pozwala płucom prawidłowo się rozwijać. Czyli dziecko jak już jest dorosłym, to wtedy zamiast swoich stu procent możliwości płucnych ma dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć i to jest potężne obciążenie, jeśli chodzi o całe życie, dlatego że Światowa Organizacja Zdrowia wyznaczyła jeden główny parametr tego, jeden parametr, na który patrzymy i mówimy, czy człowiek będzie długo czy krótko żył, to jest pojemność płuc. Im lepsza pojemność płuc, tym człowiek dłużej żyje. Czyli y, powinniśmy jak najbardziej pieczołowicie podchodzić do przewlekłych objawów u dzieci, u małych dzieci, wykonywać testy, y, przy podejrzeniu astmy rozpoznawać ją i odpowiednio leczyć. Dlatego, że to jest taki no, bonus, y, który możemy dać naszemu dziecku. Będziesz normalnie funkcjonować, będziesz się normalnie rozwijać, będziesz w wieku lat osiemnastu normalnie rozwiniętym mężczyzną czy kobietą.